Dzień dobry, witamy Was bardzo cieplutko w piątym miesiącu z życia Alka, Aleksandra, Alejandro, Guga? Guga jesteś? Tam siebie widzisz? Boże, wiecie co, że mam déjà vu? Bo <laughs> z Jamesem kiedyś nagrywałam takie filmy, a teraz mam drugiego Guga, który już jest taki duży. U, gu, gu, gu. Oj, będzie tutaj całował teraz mamę. Wiecie co, że to jest pierwszy film, który nagrywam z małym i całkiem możliwe, że ostatni, bo jego cierpliwość jest niestety o wiele mniejsza niż to było w przypadku jego starszego brata i ja praktycznie w domu nie mogę zrobić nic. Ja mówiłam o tym też na urodowym kanale, ale ja mam takie plany przygotowywania filmów dla Was i nie wiem, jak to, słuchajcie, ogarnąć, bo yy, Aluś jest bardzo wymagającym chłopcem, który wyrywa mamie włosów, które zostało pięć. Może nie pięć, ale pięćdziesiąt. Um, I e, Aluś jest... Hej! Co tam? Wiecie co, może włos, za, powinnam, tutaj mam gumkę na włosach, powinnam je związać, ale chciałam do filmu pięknie wyglądać dla was. Okej, dobra. Chcesz tego, Mosiula? To trzymaj. No, okej. Dobra, to tak. Chcę wam powiedzieć, że Aluś, może widzicie, ma korale. Korale te same, które nosił jego brat. Oj, czyżbyśmy chcieli jam-jams? Tak? Jam-jams chcesz? Dobra, już jestem z powrotem. Aluś nosi korale. Te same, znaczy nie te same akurat, które miał jego brat, ale nosi korale i już nosi je od bursztynowe korale, które wiem wzbudzają dość dużo kontrowersji. O nich mówiłam wam więcej w przypadku filmu z Jamesem, który nagrałam kilka lat temu. I powód, dla którego nałożyłam korale Alkowi, był taki sam jak w przypadku Jamesa. Um, konstant, ciągły płacz właśnie i cały czas myślę, że to jest spowodowane przez zęby, które jeszcze mu nie wyszły, a myślałam, że już może akurat coś wychodzi. Z jednej strony tak cały czas coś widać, e, takie dziąsło troszeczkę jest e, białe w tym miejscu. Nie jest rozpulchnione, ale jeszcze na razie nic nie, nam się nie urodziło. I mm, wydaje mi się, za, za namową mojej mamy nałożyłam mu korale, to już w sumie było dwa miesiące temu, że rzeczywiście mu pomagały, bo już nie jest tak źle, jak było. Chociaż wiecie, to też może być tak, że to akurat się złożyło czasem, <laughs> że e, czasowo i tak i tak już przestał płakać wieczorami, e, a tu matka nałożyła mu korale. Nie wiem. Jedyny problem mamy z nim w tym momencie taki, że czasami tam się zbiera troszeczkę brudu, także trzeba dokładnie, e, jak się kąpiemy, znaczy jak Gaw kąpie maluchów, bo to jest jego czynność. Mm, mm. Jak Gaw kąpie, to ja muszę zawsze przyjść i zawołać go albo podnieść mu tak głowę do góry, żeby tam wszystko mu dokładnie pod szyjką e, wymyć. E, mówiłam Wam o tym w poprzednim odcinku, uwielbia kąpiele, uwielbia się kąpać z James i nie ma lepszego kompana do jego rozśmieszania jak jego starszy brat. To, co razem robię w domu, pokazałam Wam na Insta film, to jest, mówię ci, mówię, mówię ci, mówię Wam, radość mojego życia, bo nigdy się nie spodziewałam, że tak będą się kochać, bo tego inaczej nie można nazwać i tylko mam taką cichą nadzieję, że za kilka lat nie zmieni się, ich stosunki się nie ulegną, nie ulegną zmianie i nadal będą tak w siebie wpatrzeni i oczywiście będą się nawzajem do czegoś dobrego inspirować. E, chciałam Wam jeszcze powiedzieć, aha, niestety nie miałam okazji jeszcze go zważyć, a to dlatego, że dopiero do kliniki idziemy za, w tym tygodniu, w, we wtorek chyba, ale to nic jeszcze niestraconego, powiem Wam najwyżej później, albo gdzieś tam pod spodem w tutaj filmie dodam tą adnotację, żeby Wam powiedzieć, ile ważył e, w, właśnie w tym piątym miesiącu. Jak jeszcze mówię o e, tym, tych jego zębach i tych ślinotoku e, strasznym, to w tym momencie wszystko ląduje w buzi, wszystko dosłownie. Jestem z niego bardzo dumna, bo potrafi już normalnie dwiema rączkami wycelować w coś, na co ochotę ma wziąć, i bierze to i, um, i wkłada do buzi, oczywiście testując i sprawdzając, co to jest, bo tak właśnie dzieci poznają świat. Wiecie co, bardzo mnie śmieszy to, bo, czy śmieszy, cieszy z jednej strony, bo mam wśród Was wielu e, specjalistów, osób, które mi bardzo dobrze rzeczywiście radzą, i, ale część z Was zapomina, że ja już miałam Jamesa i tak e, naprawdę już część rzeczy wiem, tylko Wam mówię, może nie określam tego wszystkiego może em, odpowiednim słownictwem, ale wiem o tym, że dzieci wkładając dużo rzeczy do buzi, e, przez ten, w ten sposób poznają świat. <laughs> Jeżeli chodzi o jedzenie, o tym powiem Wam przy okazji innego odcinka, bo tutaj skupiamy się, prawda, na e, piątym miesiącu, a nie na szóstym, bo to będzie dopiero za miesiąc. Ale co Wam chcę jeszcze powiedzieć? Tutaj już mam Gugę, która się najadła, ale ciekawa jestem, czy będzie bekał, czy nie. Oj, mam nadzieję, że nie będziemy czegoś innego tutaj jeszcze doświadczać. No, tak? Um, czekajcie, bo sobie napisałam listę. Aha. Chcę Wam powiedzieć, że e, jeszcze o dwóch rzeczach. Pierwsza rzecz to z- musieliśmy zmienić mu wózek. To znaczy już z gondoli przełożyłam mu na spacerówkę, a to z tego względu, że to jest ciekawski potwór, który mm, tak? Nie chciał leżeć. W ogóle ja za każdym razem wychodząc na spacer przeżywałam traumę, bo musiałam go nieść. On potrafi tak płakać w wózku do tego, do momentu, dopóki go się właśnie nie weźmie do takiej pozycji, albo do, do momentu, kiedy jest troszeczkę wyżej. Ja nie sadzam go kompletnie, bo jeszcze nie jest na to gotowy. Tutaj oczywiście uprzedzając wszystkie komentarze. Um, tylko um, Zmieniłam, zmieniłam mu właśnie y, na spacerówkę i w tym momencie, kiedy zaczyna płakać, to mam jeszcze, nie wiem, piętnaście minut troszeczkę wyżej i spokoju ja i moje plecy też. Y, chcę Wam powiedzieć też, że firma Baby Bjorn, oh dear, tak, <laughs> wysłała mi nowe nosidełko do testowania, ergonomiczne nosidełko, ale o nim Wam powiem pewnie się dopiero za jakiś czas. Właśnie wyrywamy mi włosy. Aha, tak. Jestem ogromnym gadułą, tak jak zresztą to jest jego brat, także tutaj się nic nie, nic się nie zmieniło pomiędzy moimi dwoma chłopakami. Tak wyglądam w całej okazałości. Już dzisiaj jestem trzy razy przebrany, bo zaśliniłem się i zrobiłam jeszcze kilka innych rzeczy. To jest taka moja śmieszka, tak? Taka moja śmieszka, ale nie pozwala mi na zrobienie niczego innego, moja śmieszka. Bardzo lubię być mamą. Jeżeli chodzi o włosy, to ma chyba więcej włosów, mi się wydaje, niż miał James. Kolor ma taki sam. Jeżeli chodzi o jego oczy, to robią się brązowe, o tym też mówiłam, ale jeszcze mają niebieskie. Wydaje mi się, że będą, będziemy mogli nazywa-, nazwać jego kolor oczu jako szare albo, yy, nie wiem, granatowe, nie wiem, aluś. Nie wyrywamy, mamy włosów. Widzę ten twój uśmiech, Chiki. No. Em, aha, jeszcze jedna rzecz. Ta chyba najbardziej kontrowersyjna, ale chcę wam o tym powiedzieć, bo e, nawet może sobie nie zdajecie z tego sprawy, ile ja dostaję prywatnych wiadomości od was. Od różnych, od dziewczyn, które są youtuberkami, od dziewczyn prywatnych, które oglądają mnie od dłuższego czasu, które pytają mnie o szczepionki. Nigdy obiecałam sobie kiedyś, że nie będę o tym mówić, ale nie chcę tutaj się na ten temat za dużo rozpowiadać. Chcę tylko po prostu wam powiedzieć, bo pytacie mnie, czy ja szczepię chłopców i jakie jest moje zdanie na temat szczepionek. Powiem tak, zaszczepiłam Jamesa, szczepię Alka. W tym momencie właśnie w cz-, w cztery miesiące miał ostatnią dawkę szczepionek. E, sugerowałam się tymi, które zalecają tutaj, e, lekarze. I, e, powiem wam tylko tyle, że Aluś niestety nie tak dobrze reagował na szczepionki, jak to było u Jamesa. Tak. O good, tak. I, em, niestety, em, płakał, marudził. Znaczy, oczywiście po-, nie podczas samego zabiegu to też, ale potem, e, miał gorączkę i miałam takie właśnie dwie nieprzespane noce, ale potem już wszystko było okej, teraz już czuję się dobrze. Em, I dlaczego szczepię moje dzieci? Dlatego, bo mieszkamy w mieście, gdzie potencjalnie każdego dnia, nie, tutaj nie, naprawdę nie, nie przesadzam, możemy spotkać się z ludźmi, którzy podróżują po całym świecie i tak naprawdę nigdy nie wiemy, jaką chorobę mogą ze sobą przynieść. Mówiłam o tym już chyba kiedyś też Wam, że jeżeli, e, bym, e, że jeżeli, Aluś, proszę Cię, nie, to nie jest dobry pomysł. Wiesz co, mama musi chyba włosy związać. Puść, puść, Aluś, puść. Tu właśnie się kończy nagrywanie matki, e, która chciała pięknie wyglądać do kamery, bo chciała mieć rozpuszczony włos, ale musi związać włos, bo niestety, e, Aluś tutaj, no, Guga, chodź tu, moja Guga. I no. <laughs> Gdzie mam ci te włosy związać, żebyś nie ruszał ich? Um, i, I tutaj jesteśmy niestety narażeni na potencjalnie dużo, wielu chorób, które mogą być śmiertelne dla takich dzieci i dlatego uważam, że zrobiliśmy dobrze. I ja wiem o tym, że w tym momencie pewnie część z Was zrezygnuje z oglądania mojego kanału, część z Was się na mnie obrazi, bo jak mogę to zrobić? Pewnie będziecie wysyłać mi linki do e, przypadków mopów i w ogóle. Słuchajcie, ja na ten temat naprawdę dużo czytałam. Ja na ten temat rozmawiałam z moimi znajomymi, ze znajomymi, którzy są naukowcami i, e, i wierzę im, i wierzę w tym, że zrobiłam dobrze i e, nie chcę też, słuchajcie, ja czuję taką ogromną presję na sobie, bo mm, nie chcę, żebyście wy waszą decyzję sugerowali tym, co ja wam powiedziałam przed chwilą, bo to oczywiście jest tylko i wyłącznie wasz wybór i to wy musicie, i to wy musicie zadecydować, co będzie dla waszych, i to wy wiecie, to wy wiecie, co jest dla waszych dzieci najlepsze. Także mam ogromną nadzieję, że już więcej tematu szczepionek nie będziemy poruszać. Ja powiedziałam wam, ja zaszczepiłam swoich chłopców, ale co wy zrobicie ze swoimi dziećmi, to jest tylko i wyłącznie wasza decyzja. E, I tak myślę sobie, że chciałam, nie będę w tym miesiącu nagrywała gadżetów e, małego, bo chcę wam może pokazać, pokazać jego ulubione zabawki, co się uwielbia w tym momencie bawić i czym się najbardziej interesuje. I to będzie moim zdaniem dobry odcinek, tak? My ba- Aha, słuchajcie, w międzyczasie jeszcze James skończył cztery lata. cztery lata! Mój pierworodny synek już nie jest malutkim, znaczy jest całym malutkim chłopcem, ale to jest po prostu facet z takimi długimi nogami, że już nie mogę po prostu uwierzyć, jak on, jak go kąpiemy, to to jest normalnie mini, mini mężczyzna, a nie już taki, wiecie, bobasek z takimi fałdkami tłuszczu, jak tutaj mam okazję jeszcze całować i cieszyć się, jaki ma Aluś. Um, dajcie mi znać, czy chcecie zobaczyć czwarty odcinek, może z czwartego roku życia Jamesa. On już w tym momencie decyduje sam, czy chce się pojawić w filmach, czy nie. To jest jego decyzja i będę musiała go zapytać, czy będzie miał ochotę wystąpić w jakimś odcinku, czy nie. Um, I napiszcie mi, czy macie ochotę, żebym ja może ewentualnie wam takie nagrała, w którym opowiem wam, co tam słychać, co się zmieniło przez ostatni rok. Um, I nie mogę uwierzyć, bo to przecież w sumie przez Jamesa ten kanał istnieje, gdyby nie on, to tutaj mnie też by nie było. Słuchajcie, ja w tym momencie kończę dzisiejszy już filmik, wyciągam moje włosy z tutaj zewsząd i mm, zobaczymy się pewnie w następnym odcinku. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, razem z moją y, Gugą. To jest nasza Guga. Guga, Pyza, Aluś, Alejandro, Cheeky Monkey, Cheeky Monkey. Patrzcie, tutaj nie ma łokci, tylko jest tłuszcz. O, uwielbiam. Ja po prostu mam takie coś, że mam ochotę go zjeść, naprawdę. Ja mogę ugryźć każdy element, tutaj łóżko albo nóżkę bym zjadła. Zjadłabym tak mocno, tak mocno. A, już wiem, co chcę wam jeszcze powiedzieć. Znaczy, chcę wam powiedzieć, że w przyszłym odcinku powiem wam o czymś super, na czym byliśmy z Alkiem.
Tak, poszliśmy tam na taką trzygodzinną sesję i powiem wam, co tam się działo. E, bardzo ciekawa rzecz i em, taka interesująca nie tylko dla maluchów, ale także i dla ich mam. Powiedz do zobaczenia, pa pa! Pa pa! Pa! Mua. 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 Guga. A.